Sochaczewski Orkan właśnie ukończył stulecie swego istnienia. Z tej okazji działacze oraz sympatycy klubu zorganizowali uroczystą galę. Gości przybyło mnóstwo, było dużo doniosłych chwil, a wspomnieniom nie było końca. Nie brakowało także planów na przyszłość. Gala stulecia klubu piłkarskiego Orkan Sochaczew odbyła się 4 października 2024 roku. Organizatorzy wydarzenia przypomnieli o bogatej historii klubu, w szczególności sekcji piłki nożnej. Przypomniano sylwetki najbardziej zasłużonych zawodników, trenerów, działaczy oraz największe sukcesy piłkarzy z Warszawskiej, jak udział w trzeciej lidze w połowie lat 90. ubiegłego wieku.
Chciałbym przede wszystkim serdecznie podziękować za przybycie wszystkich, wszystkich. Jestem bardzo szczęśliwy, że taka grupa do nas dotarła. Wszystkiego najlepszego życzę, udanej zabawy. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Pan JózefSzajewski stoi na czele nie tylko klubu piłkarskiego Orkan Sochaczew, a także Komitetu Honorowego dzisiejszych obchodów.
Ja chciałbym na początku pogratulować tego pięknego jubileuszu, podziękować wszystkim działaczom, sponsorom, trenerom oraz zawodnikom, którzy przez te całe 100 lat rozsławiali Sochaczew poprzez grę w klubie sportowym Orkan, nie tylko w powiecie, nie tylko na Mazowszu, ale także i w całym kraju. Bo tak jak wiemy, Orkan występował na poziomie starej trzeciej ligi, czyli obecnej drugiej, czyli w rozgrywkach praktycznie ogólnokrajowych. Chciałbym życzyć na te kolejne 100 lat wszystkim tutaj, jak jesteśmy, ażeby nie zabrakło wam siły, pasji i ambicji do tej ciężkiej pracy, jaka jest nie tylko prowadzenie klubu, ale także trenowanie dzieci i bieganie na boisku.
Ja cieszę się i gratuluję i życzę kolejnych 100 lat. 100 lat, żeby Orkan Sochaczew mógł wrócić nie tylko do trzeciej ligi, choć sami wiemy, że realia są bardzo ciężkie, ale mam nadzieję, że wszyscy fanatycy, osoby, które kochają sport w Sochaczewie, będą do tego dążyć, a ja jako burmistrz będę mógł być w tej grupie. Bardzo Państwu dziękuję, panie prezesie, serdeczne gratulacje, cieszę się z współpracy, cieszę się, że mogłem wspomóc to wydarzenie i zawsze może pan na mnie liczyć. Bardzo dziękuję.
W imieniu pani starosty co mogę powiedzieć? Koledzy wszystko już powiedzieli przede mną. Życzę sukcesów i wytrwałości w kolejnych latach. Mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się na placu boiskowym.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Dzisiaj najważniejszą rzeczą i chyba najważniejszym prezentem dla klubu sportowego to jest inicjatywa. To jest nowy obiekt piłkarski, który pewnie już lada moment powstanie. Jesteśmy świadkami i informacji, że umowa została podpisana, więc życzę, aby wszystkie te grupy piłkarskie, panie prezesie, które macie w klubie, a wiemy, że ich jest 9, a klub również klub seniorski, drużyna seniorska, mogły świecić te najlepsze lata, które były już, ale które będą przed wami. Życzę w imieniu własnym, ale również prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezarego Kuleszy. Panie prezesie, z okazji stulecia klubu sportowego Orkan Sochaczew serdeczne gratulacje i życzenia wielu dalszych sukcesów składa prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza.
W polskiej piłce nożnej jest takie powiedzenie: zaszczyt pociąga za sobą obowiązki. Zaszczytem jest to, że dzisiaj nas zaprosiliście i możemy tutaj z wami gościć, a obowiązkiem jest to, żeby was zawsze wspierać i serdeczne gratulacje oraz życzenia wszelkiej pomyślności dla zawodników, kadry trenerskiej, działaczy, sympatyków klubu składa Zarząd Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej.
Dziękuję serdecznie w imieniu zarządu. Dziękuję serdecznie.
Natomiast my, jako Płocki Okręgowy Związek Piłki Nożnej, jesteśmy dumni, że rozwijasz przede wszystkim grupy młodzieżowe i tak jak wcześniej, o ile się nie mylę, pan burmistrz przekazał życzenia gry w drugiej lidze, no to ja życzę, aby grupa seniorska ustabilizowała formę, wkrótce awansowała do okręgówki czwartej ligi, a ta druga niech przyjdzie na nią kolej. Życzę wszystkiego dobrego, kolejnych jubileuszy, przede wszystkim zdrowia, wytrwałości, no i niech się realizują wszystkie plany. Przekazujemy pamiątkowy puchar oraz tradycyjnie, tak jak zawsze mamy w zwyczaju, piłki treningowe, piłki meczowe, bo tego nigdy w klubie piłkarskim za wiele. Wszystkiego dobrego.
Moja przygoda z Orkanem trwa już prawie 56 lat. Odliczając studia i ten rok wojska, który mi tu Tomek powiedział, to prawie 50 lat. Wszystko zaczęło się w 68 roku dzięki jednemu panu, który tu jest obecny, który stworzył drużynę juniorów, w której skład m.in. Krzysiu Turczyński grał, Józef Kaczmarek, młodzi, po prostu młodzi. I ta młodzież potem została połączona ze starszymi zawodnikami, takimi jak Tadziu Mechliński, jak Witek Misiak, jak nieżyjący Andrzej Urbaniak. I ta drużyna z B klasy awansowała do A i bezpośrednio potem do Ligi Okręgowej. Taki skok trzyletni. Chciałem bardzo podziękować temu panu, który to zorganizował. Jest to pan Andrzej Misiak. Wielkie brawa dla niego.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją nam, niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień.